Najbardziej lubię <clears throat> przychodzić na działkę po 2 dniach nieobecności, żeby znaleźć skarby. Tutaj, tam pierwszy Atomic Sunset dojrzewa. Tutaj Kozula 179. Tam w głębi malachitowa szkatułka. <laughs> Zobaczcie, te cukiereczki o smaku egzotycznych owoców wiszą. Tam w głębi milioner. <laughs> Tutaj Lufish Wise robi się pomarańczowy. Zobaczymy, jak ten będzie smakował. Zaraz Wam po kolei pokażę, co zbieram. Tutaj Virginia Sweets dojrzewają. Tu obok niego Ananas Noir. Tak wygląda następny owoc. No mam kolejne grona, więc dojem się smaku w końcu. Tu obok niego Delicious. Mam w domu jeden dojrzały owoc. Tutaj mamy Mariana's Peace, Giant Belgium. Też mam w domu dojrzały owoc. Tutaj zobaczcie, Summer of Love. Fajnie wygląda, ma paseczki. No, ten owoc jest inny niż ten. Bardzo ciekawa odmiana. Ten już jest miękki. A tu obok niego Grandma's Secret, czyli sekret babci. Czekam, aż bardziej dojrzeje. Tutaj milioner z drugiej strony. Tutaj Hawaiian Pineapple. O, zobaczcie, jaki piękny. O, to będzie bomba. Mam nadzieję smakowa także. Tutaj mój wyczekiwany Polaris jeszcze całkiem zielony, a tam w głębi German Red Strawberry. A tutaj mamy Tsingtao, taki ciemny pomidorek, też mam jeden w domu do posmakowania. A tutaj mamy Anthony's Passionate Heart, też dochodzi. Tutaj Coyote, ten mały żółty pomidorek, który rośnie jak mutant. Zobaczcie. Muszę poobcinać. Zobaczcie. Tak rośnie. To jest <laughs> prawie że dziki pomidor i rośnie jak chwast. Mam ochotę spróbować <clears throat> malachitowej szkatułki. Robiłam test smaku, no ale te wyglądają, no na pewno nie są przejrzałe. Mam jeszcze jedną. Mam ochotę spróbować i zobaczyć, czy jest jakaś różnica w smaku, bo wiem, wszyscy mówią, żeby nie czekać z tym pomidorem, żeby nie czekać, aż dojrzeje całkowicie, że najlepszy jest niedojrzały. I po prostu Może mam tutaj nóż, ukroję sobie kawałek. Muszę powiedzieć, że ciężko jest ucelować w ten najlepszy smak, bo albo jest zbyt niedojrzały, albo jest za <laughs> bardzo dojrzały. Ciężko, jak się nie ma ogrodu przy domu i nie można codziennie sprawdzać. No ale spróbujemy. No wygląda tak zielono. Pachnie ładnie. No nie powala mnie na razie na kolana, może jednak za wcześnie. Łagodny w smaku, leciutka nuta kwasowości, konsystencja taka mięciutka, rozpływająca się w ustach, ale słodyczy za dużo nie ma. Także no, jeszcze się smaku nie dojadłam. Jeszcze było za wcześnie. Tutaj oprócz malachitowej szkatułki mamy pomidor milioner, który jest jednym z tych wielkich. No ten na pewno z 500 gram waży. Tutaj mamy kozulę 179, czyli żółtą zebrę. Tutaj mamy Hawaiian Pineapple, czyli hawajski ananas. Piękny, zjawiskowy wręcz pomidor. Tutaj jest Mushroom Basket. To są Sun Cherry. Ten to jest Grightmeyer's Pride, Luffy Schweiz, Atomic Sunset, Karma Miracle, która odpadła. Te pomidory odpadają, zanim jeszcze całkiem dojrzeją. No nie wiem, na razie mi nie podchodzi. Spróbuję ten Luffy Schweiz, bo one mi lepiej smakowały po poleżeniu na parapecie i się zrobił bardziej pomarańczowy. Tak. Zupełnie inny smak niż te pierwsze, których próbowałam. Silny, słodko-kwaśny aromat. 3 razy więcej smaku niż malachitowa szkatułka w tym momencie. Kwaśność, słodycz, jakby to powiedzieć, taki umami smak. Także już z tego roku wiem, jak robię oficjalne testy smaku, że pierwsze pomidory nie są tymi najlepszymi. Trzeba testować kolejne i wasze zdanie może się zmienić. Zależy to także od tego, gdzie jesteście, gdzie uprawiacie pomidory.
To jest multiflora i jak się mu da trochę więcej czasu, to wtedy mamy z niego więcej radości. I musi się zabarwić na bardziej czerwono, na bardziej ciemny, pomarańczowy kolor. Nie jedzcie go, jak jest jeszcze żółty, bo wtedy nie ma smaku, ale ten jest fantastyczny. Bardzo dobry, bardzo dobry. Mam też groszek, drugi raz siany. To jest cud Kelvedonu. Tak się skradam do tego motyla. Poleciał. Ale groszku w sierpniu jeszcze nie miałam. To jest odmiana taka króciutka. I zobaczcie, normalnie ma już groszki. Siany oczywiście późno, bo siany 15 czerwca. Cud Kelvedonu. Zaraz go otworzę. Fajne, młodziutkie, pyszniutkie groszki. Jak na razie nie ma żadnego mączniaka na nim. Rośnie sobie, owocuje, muszę pozbierać. A tutaj, tak jak Wam wcześniej mówiłam, po zbiorze pierwszego brokuła mamy kolejny brokulik, który sobie dzisiaj zbiorę. A tutaj mamy sałatę letnią Kyrio, a także pomiędzy nią kapustę, drugi siew. Tam następna kapusta, tam następna kapusta. Także wykorzystujemy tą samą grządkę wielokrotnie, żeby jak najwięcej z niej uzyskać.
W tunelu numer 2 mamy Marina's Praise, która się wybarwia na pomarańczowo, a ja ją próbowałam jeść, jak była żółta. Także z tą odmianą musimy czekać, aż się wybarwi na taki kolor. Jeszcze nie próbowałam takiego koloru, ale próbowałam owoc ze suchą zgnilizną wierzchołkową i był tak słodki, że wydawałam okrzyki po prostu. Och, był wspaniały. Jeżeli taki normalny owoc też taki będzie, no to to jest odmiana co roku do siania. Obiecałam Wam Rapunzel, że spróbuję. No, to jest mieszaniec, zobaczcie. O, też ma suchą zgniliznę, nawet nie wiedziałam. Nie planuję w tym tunelu tak dobrze, ale już sporo owoców zjadłam i po prostu smak był taki, jakby cię ktoś <laughs> zdzielił w twarz. Zaraz spróbujemy. Właśnie Wam nagrałam cały monolog z moim zachwytem na temat tej odmiany Rapunzel, ale nie włączyłam nagrywania, więc zerwałam następny owoc. Ale to była eksplozja smaku i aromatu. Rapunzel to jest mieszaniec prawdopodobnie wyhodowany na warunki angielskie, żeby dobrze smakował, bo te odmiany stare po prostu mają problem ze smakiem i aromatem w tym klimacie. Ale to jest po prostu wow, eksplozja smaku w ustach jak bomba atomowa. Nawet niedojrzały smakuje tak silnie. Taki mocny aromat, słodko-kwaśny i taki aż w język szczypie, wiecie? Taki fajny aromat. I nie wiem, czy wiecie, ale jest taka skala Brixa, która mierzy słodkość. I podobno te pomidorki koktajlowe zawsze mają wysoki numer na skali Brixa, na przykład 8-9. Można kupić takie urządzenie, żeby sobie zmierzyć. A te befsztyki już mają trochę niższy, ale one nadrabiają innymi walorami smakowymi, nie tylko słodkością. Polecam Wam tą odmianę Rapunzel F1, bo naprawdę <laughs> warto mieć. Nawet mogę powiedzieć, że jest lepszy od Sungolda. A to jest jednak coś <laughs> w moich ustach.
Tutaj mam odmianę persimon. Mam jednego wielkiego, który waży 540 gram w domu do spróbowania. A tutaj obok niego mamy Ozark Sunset. Pomidorek, który wygląda podobnie do Lucid Gem, więc mam duże nadzieję, że będzie smakował dobrze. Zobaczcie, ma antocyjaninowe tutaj zabarwienie i jest pomarańczowy i zarazem jest w paski. Tutaj idąc dalej mamy serce węgierskie, a tutaj jest serce białoruskie, a tutaj mamy hercegowak, a tutaj jest Giant Green Zebra, czyli gigantyczna zielona zebra od Brada Gatesa. Ta nie jest duża, ale tutaj mamy powyżej zielone, które są większe. Zobaczymy, jak będzie smakować. Tutaj niezapomniana Sunbell. Fajnie smakuje. Dosyć plenna, a za nią tam wisi pomidor, który nie wiem, co to jest, ale jak się wybarwi, to w środku jest bardzo taki ciemno-czerwony, aż bordowy i ma zielony taki żel pomiędzy nasionami. Także zachowałam nasiona, bo jak jest dobrze dojrzały i czekamy troszkę dłużej, to to jest fajna odmiana. Nawet nie wiem, co to jest, ale zatrzymam sobie. Tu obok jest Copper River, która pęka. W ogóle to postanowiłam ograniczyć trochę podlewanie do tych oi moich, bo chcę zintensyfikować smak moich pomidorów, a wiadomo, że za dużo wody to trochę rozcieńcza ten smak. A tutaj mamy Slankards, który ma raz, dwa, trzy, pięć pięknych, wielkich serc w jednym gronie, które już dojrzewają, a tu powyżej ma ogromne, na pewno z 500 gram ważące i idąc w górę są ciągle pomidory, czyli fajna odmiana. Jak będzie smakował fajnie, to też pewnie sobie zatrzymam i będę uprawiać w przyszłym roku. Tu widzicie różnicę pomiędzy sercem węgierskim i sercem białoruskim. To białoruskie ma kolor malinowy, a serce węgierskie jest czerwone. Tego jeszcze nie próbowałam, ale już kilka tych białoruskich zjadłam. No, ale widzę, że ten będzie smaczny. <laughs> Już widzę po wyglądzie.
Teraz porównamy serce białoruskie i Slankards. Kolor bardzo podobny i wyglądają prawie tak samo, z tym, że Slankards ma trochę zielone tutaj na górze. To serce białoruskie nie ma, wybarwia się całkowicie. No ale nie wiem, jak ten jeszcze smakuje. Tutaj mamy dwa Ozark Sunset zebrane, kilka Sunbell, Rapunzel, gigantyczną żółtą zebrę z tego tunelu i porównamy ją z Kozulą 179. To też jest serce białoruskie. Tutaj mamy pomidor, który już Wam pokazywałam na zdjęciach. To jest Tuxhorn Red and Yellow. A tu mamy pierwszy Big Chief. No i może powiecie, dlaczego zbierasz niedojrzałe, ale zobaczcie, ten pomidor pękł. No i co się teraz stanie? Pomidor zacznie pleśnieć. Tutaj mam oregano przy drzwiach. A pomidory wydzielają etylen. Jak już zaczną się czerwienić, to ten proces się nie zatrzymuje i one po prostu dojrzewają, nawet jak włożycie do pudełka, do szuflady, położycie sobie na parapecie, to on dojrzeje. A tutaj po prostu nie mogę tego pilnować, żeby się nie zepsuł. Czasami gąsienice znajduję na pomidorze, które go zjadają, także dlatego go zerwałam. To jest mój dzisiejszy zbiór pomidorów. Teraz idę na ogórki, kukurydzę, może trochę cebuli. Starałam się Wam pokazać te odmiany, no ale potrzebuję porządnego testu smaku, żeby rekomendować albo nie, co nastąpi w następnych odcinkach.